W stronę środka boiska sędziowie, a za nimi obie drużyny.
Klasa okręgowa Kraków 1, 28 września 2019 roku.
Tak więc już za chwilkę przedstawimy Państwu zarówno sędziów tego spotkania, jak i zawodników, których oglądać dziś będziemy podczas tego spotkania.
Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Jesteśmy w Zielonkach i będziemy mieli okazję wspólnie oglądać mecz pomiędzy gospodarzami Zieleńczanką Zielonki a Pogonią Miechów. Zawodnicy już wychodzą na murawę, wyprowadzani przez trójkę arbitrów. Oba zespoły w środku ligowej stawki.
Tak więc witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na meczu piątej ligi krakowskiej klasy okręgowej.
No ale też trzeba zaznaczyć, że szczególnie ta dolna część tabeli jest dość płaska między w zasadzie środkiem tabeli a jej końcem jest raptem 5-6 punktów, także tutaj żaden z zespołów nie może absolutnie na laurach spoczywać.
Ósma kolejka, 28 września, sezon 2019-2020, a to spotkanie poprowadzą sędziowie Kolegium Sędziowskiego Kraków, sędzia główny pan Grzegorz Malada,
Składy gospodarze: Zieleńczanka, podopieczny Michała Żywczaka, numer 1 Piotr Mazur w bramce, 13 Karol Chrząstowski, 83 Grzegorz Anioł, 5 Paweł Jaworski, 19 Arkadiusz Kardas, 11 Maciej Michalak, 10 Jakub Rozwadowski, 4 Adrian Baran, 16 Patryk Rożek, 9 Michał Żywczak, 14 Dominik Sieradzan i na ławce zostają Prochal, Zembala, Małek, Frączek, Pietrzyk, Kotaba oraz Komenda.
asystenci pan Paweł Sikora oraz pan Rafał Klimek. A teraz powitajmy drużynę gości MKS Pogoń Miechów w strojach koloru czerwonego. Z numerem pierwszym bramkarz zespołu Mariusz Malicki. Z numerem 5 Rafał Dudek, numer 9 Mateusz Antosiewicz, numer 14 Michał Kowalski, numer 3 Damian Wędzony, numer 2 Piotr Szych, numer 18 Usman Enang Papa, numer 11 Adam Świtała, numer 10 Patryk Kaźmierczyk, numer 16 Patryk Rędziak, numer 8 Patryk Banaszkiewicz.
Grającym trenerem gospodarzy jest Michał Żywczak, występujący na boisku z numerem 9. I goście podopieczni Marka Kowalskiego, a więc Pogoń Miechów, numer 1 w bramce Mariusz Malicki, 5 Rafał Dudek, 9 Mateusz Antosiewicz, 14 Michał Kowalski, 3 Damian Wędzony, 2 Piotr Szych, 18 Papa Niang, 11 Adam Świtała, 10 Patryk Kaźmierczyk, 16 Patryk Rędziak i 8 Patryk Banaszkiewicz.
Na ławkach rezerwowych zespołu z numerem 6 Adam Trebus, numer 7 Wiktor Mazur, numer 20 Mikołaj Będkowski, numer 15 Aleksander Król, numer 19 Mateusz Żarnowiecki, numer 4 Tomasz Szumera.
Na ławce zostają Trebus, Mazur, Będkowski, Król, Żarnowiecki oraz Szumera.
Trenerem zespołu drużyny gości jest pan Marek Kowalski. Witamy bardzo serdecznie MKS Pogoń Miechów.
Trenerem, jak już wcześniej wspomniałem, Marek Kowalski, a jego asystentem, co ciekawe, grający w pierwszym składzie z numerem 14 jego syn Michał Kowalski.
I drużyna gospodarzy oczywiście w strojach białych z lekką domieszką koloru zielonego. Z numerem pierwszym na bramce Piotr Mazur, numer 13 Karol Chrząstowski, numer 83 Grzegorz Anioł, numer 5 Paweł Jaworski, numer 19 Arkadiusz Kardas, 11 Maciej Michalak, numer 10 kapitan zespołu Jakub Rozwadowski, numer 4 Adrian Baran, numer 16 Patryk Rożek, numer 9 Michał Żywczak, numer 14 Dominik Sieradzan.
Oba zespoły ze zmiennym szczęściem ostatnio w rozgrywkach ligowych. Zieleńczanka uległa na wyjeździe 5-1 Prądniczance, natomiast Pogoń przegrała z Przebojem Wolbrom 2-1, a w szóstej kolejce z kolei Zieleńczanka przegrała u siebie z Przebojem Wolbrom, natomiast Pogoń Miechów zremisowała 0-0 ze Spójnią Osiek.
Na ławce rezerwowej zespołu z numerem 17 Adam Prochal, numer 20 Piotr Zembala, numer 6 Maksymilian Małek, numer 62 Bartłomiej Frączek, numer 26 Szymon Pietrzyk, numer 3 Patryk Kotarba oraz z numerem 8 Tomasz Komenda.
Tak wyglądały te dwie ostatnie ligowe kolejki w wykonaniu obydwu zespołów. Tutaj mamy jeszcze podgląd na ustawienie taktyczne. Zieleńczanka 4-5-1 z wysuniętym Rozwadowskim z przodu, natomiast Pogoń w ustawieniu 4-4-2 na dwóch napastników gra trener Kowalski, Kaźmierczyk i Banaszkiewicz z przodu.
Trenerem drużyny pan Michał Żywczak. Tak więc wszystko chyba jest gotowe. Za chwilkę
Wszystko już gotowe, aby rozpocząć to spotkanie, godzina 16 w sobotę.
ze środka rozpocznie drużyna gości.
No i będziemy mieli teraz przegląd tych najciekawszych sytuacji, które w trakcie tego meczu się wydarzyły.
Rozpoczynają od środka goście z Miechowa. Jak się potem okazało, początek tego meczu był kluczowy dla jego przebiegu. Dobrze nie zdążyli wyjść z szatni zawodnicy Zieleńczanki, a już musiał Piotr Mazur wyciągać piłkę z siatki. Kapitalne uderzenie już w drugiej minucie meczu autorstwa
I mamy pierwszy gol w tym meczu. Strzałem z woleja gola zdobywa zawodnik z numerem 8, Patryk Banaszkiewicz.
zawodnika Pogoni Miechów. Gola zdobywa grający z numerem 8 Patryk Banaszkiewicz. Długa piłka na szesnastkę. Tutaj żaden z zawodników drużyny gospodarzy piłki nie sięgnął, też zaskoczony Piotr Mazur, nie sięgnął piłki Patryk Rożek. No i dobre to uderzenie Banaszkiewicza. Już w drugiej minucie bardzo szybko otwierają wynik goście. Rzucili się od razu do odrabiania strat gracze trenera Michała Żywczaka. W środku pola próbował przejąć piłkę Papaniang. Faulowany zawodnik gospodarzy, no ale tam zastosował przywilej korzyści arbiter i ostatecznie nic tutaj nie ugrali dla siebie w tej akcji zawodnicy Zieleńczanki.
Jeszcze piłka. Gramy dalej.
Na prawej stronie jest Adam Świtała. Piłka do środka, tam interwencja Adriana Barana, nie dał rady przejąć futbolówki Papaniang, no i wydawało się, że wyjdą z kontratakiem gracze Zieleńczanki, no ale tutaj kuriozalne nieporozumienie pomiędzy Rozwadowskim a Rożkiem, no i kapitalne uderzenie zawodnika Pogoni Miechów 2-0.
I drugi punkt zdobywa drużyna gości. Ponownie asystę tym razem zalicza Patryk Banaszkiewicz.
Już w piątej minucie prowadzili zawodnicy w czerwonych strojach. Spójrzmy na powtórkę. Gola zdobywa Patryk Kaźmierczyk. Popatrzył, spokojnie wyczekał. No i też to uderzenie bardzo precyzyjne w boczną siatkę. Bezradny był Piotr Mazur, który tutaj starał się skrócić kąt. No i tak jak wcześniej mówiłem, w zasadzie nie zdążyli na dobre rozegrać się w tym meczu gospodarze, a już musieli odrabiać dwubramkową stratę. Jest przy piłce grający z numerem 83 Grzegorz Anioł. Tutaj wydaje się, że był faul na zawodniku gospodarzy. Jeszcze przejmuje piłkę Anioł, wybiega z bramki Mariusz Malicki, łapie futbolówkę. Starali się zagrozić, zdobyć kontaktową bramkę gracze Zieleńczanki. No i to się udało. W końcu po jednym z rzutów rożnych świetnym strzałem popisał się grający z numerem 14 Dominik Sieradzan.
I jest gol naszych zawodników. 1-2.
No i zaskoczony absolutnie Mariusz Malicki w tej sytuacji. Bardzo dobre, skuteczne rozegranie stałego fragmentu gry. Wydaje mi się, że to ćwiczyli gdzieś tam na treningach podopieczni Michała Żywczaka. No i zaskoczony Mariusz Malicki kapitalnie złożył się do tego strzału Dominik Sieradzan. Naprawdę bramka prześliczna.
Rozochocili się gospodarze, starali się błyskawicznie rzucić do ataku i nawiązać tutaj walkę, doprowadzić do remisu. Tutaj bardzo dobrze, czujnie w bramce Piotr Mazur uprzedził wychodzącego na niezłą pozycję Adama Świtałę. Rozwadowski z rzutu wolnego. Niezbyt pewnie Malicki, no ale na dwa razy udało się złapać tą piłkę. A to nie powtórka tej sytuacji. To kolejny stały fragment gry dla gospodarzy. Tutaj świetna okazja dla grającego z numerem 13 Karola Chrząstowskiego, no ale chyba nie do końca spodziewał się Chrząstowski tej piłki. Nie był w stanie tutaj dołożyć nogi tak, aby ta wpadła do siatki. No i ostatecznie wybronili się z tego wszystkiego goście. Kolejny raz z tego samego miejsca praktycznie Rozwadowski starał się dorzucić tą piłkę. No wiemy, że jest to zawodnik, który w drużynie Zieleńczanki jest naprawdę mocnym punktem, na niego zawsze można liczyć, zawsze walczy, ale też dużo daje kreatywności od siebie z przodu. Kuba Rozwadowski. No i nie inaczej było tym razem. Przejęli piłkę gracze z Zielonek, ale tutaj właśnie Rozwadowski był na pozycji spalonej i czujny też arbiter liniowy. Długa piłka znów na zawodnika grającego z numerem 10. Dobre odegranie. No i Maciej Michalak próbował zaskoczyć Malickiego. Mecz troszkę się wyrównał po tym bardzo zaskakującym początku. Tutaj mamy kolejną okazję. No i zawodnik z numerem 11, też aktywny od początku, Adam Świtała, który już kilka razy pokazał się z dobrej strony. Przywalił, można tak to rzec, w poprzeczkę, bo naprawdę to uderzenie było bardzo, bardzo mocne. No ale też nie radzili sobie zupełnie z tymi atakami graczy, gości, obrońcy Zieleńczanki. No i kolejny strzał Adama Świtały, no i ta piłka gdzieś tam obok zaskoczonego Piotra Mazura wtoczyła się do siatki.
W 25. minucie trzecią bramkę dla swojej drużyny zdobywa Adam Świtała, 3-1 dla drużyny gości.
1-3 w tym momencie taki wynik widniał na zegarze, a była to dopiero 25 minuta meczu. Ale tutaj na raz we dwóch Rożek do spółki z Aniołem podskoczyli niczym baletnice. No i tutaj wyczuł Adam Świtała, gdzie stoi Piotr Mazur i gdzie tą piłkę umieścić. Tutaj jeszcze powtórka tego potężnego strzału, po którym aż uchylił się Piotr Mazur. Gdzieś tam przestraszył się tego uderzenia. No a tutaj po raz kolejny powtórka bramki. Ta piłka wpadła w boczną siatkę. No nie mogą popełniać takich błędów w defensywie obrońcy Zieleńczanki, jeżeli chcą utrzymać się spokojnie w lidze.
No tutaj już w pierwszych 25 minutach tak naprawdę popełnili co najmniej 3-4 kardynalne błędy. Ale rzucili się znów do próby odrobienia części strat gracze Michała Żywczaka. Nieźle przedzierał się w pole karne Dominik Sieradzan, a więc zdobywca jedynego gola w tym meczu dotychczas dla drużyny gospodarzy. No ale ten rajd zakończył się strzałem, który zbił Malicki. Spójrzmy tutaj, kolejna sytuacja podniesiona chorągiewka przez arbitra liniowego. Można mieć wątpliwości, czy tam Adrian Baran nie został po lewej stronie. No tak czy siak i tak nie trafił. Grający z numerem drugim Piotr Szych. A to była dobra okazja, aby w zasadzie zamknąć ten mecz już w pierwszej połowie. Przedzierał się na lewej stronie jeden z zawodników gości, dogranie do środka, tam był Banaszkiewicz. Znowu utrzymują się w szesnastce gracze Pogoni Miechów. Przy futbolówce uderzenie ostatecznie szpicem łapie Piotr Mazur. Spójrzmy na tą akcję, tutaj świetna sytuacja dla Rozwadowskiego. A jest to zawodnik wybitnie lewonożny, a tutaj uderzał prawą nogą, no i ten strzał jakieś pół metra obok prawego słupka bramki strzeżonej przez Mariusza Malickiego.
Spotkania, przypomnę, prowadzenie gości 3-1.
Do przerwy był wynik 1-3. No i jeśli tutaj marzyli o punktach podopieczni Michała Żywczaka, to musieli się od początku drugiej części meczu zabrać do pracy. Póki co faworytem do awansu do Ligi Czwartej zdaje się być Proszowianka, która bez porażki jeszcze w tym sezonie, no ale też jaka przepaść dzieli okręgówkę i czwartą ligę, pokazuje przykład Sokoła Kocmyrzów, który zupełnie nie radzi sobie ligę wyżej po awansie bardzo pewnym w tamtym sezonie. Spójrzmy, dośrodkowanie, lekko przejęli inicjatywę gospodarze na początku drugiej części meczu. Ewidentnie nastawił na kontrę w drugiej połowie Marek Kowalski swoich podopiecznych. No i gdzieś tam łyknęli ten haczyk gracze Zieleńczanki, chociaż przez moment było blisko, aby tutaj nawiązali znowu kontakt. Tutaj bardzo kontrowersyjna sytuacja, spójrzmy. Wyszedł z bramki Malicki, no wydaje się, że tutaj powinien być rzut karny na Żywczaku. No wiem, piłkę złapał później dopiero bramkarz Pogoni, a najpierw tak naprawdę wbił się tutaj w nogi Michała Żywczaka, no i moim zdaniem tutaj należała się gospodarzom jedenastka. Żywczak. Przerzut na lewą stronę, był aktywny Michał Żywczak, no jak przystało na grającego trenera, starał się wnieść dużo do gry swojego zespołu. No i był aktywny, tego nie można mu odmówić, natomiast nie miał wsparcia też zbyt wielkiego od kolegów z drużyny.
A w zasadzie swoich podopiecznych, można tak to powiedzieć. A w kolejnej kolejce Pogoń podejmie u siebie Przemsze Klucze. Może o tym za chwilę, bo tutaj spójrzmy na tą kuriozalną sytuację. Podłamani już zupełnie po tym strzale zawodnika Pogoni do pustej bramki gracze gospodarzy. Rędziak, zawodnik z numerem 16, po tym fatalnym zagraniu Pawła Jaworskiego do Piotra Mazura. Tutaj Mazur jeszcze starał się ratować sytuację, natomiast no, był bezradny. Beznadziejne zachowanie po raz kolejny całego bloku defensywnego gospodarzy. No i tutaj był już w zasadzie po meczu. Jeśli chodzi o następną kolejkę, to w dziewiątej serii gier Pogoń Miechów podejmie Przemsze Klucze. Zieleńczanka zagra na wyjeździe z Niedźwiedziem. A tutaj kolejny cios dla drużyny gospodarzy. Wylatuje z boiska w 66.
Zagranie wysoką nogą, czerwona kartka dla naszego zawodnika.
minucie Michał Żywczak. Spójrzmy jeszcze raz na powtórkę. Tutaj nogą, tak w stylu trochę taekwondo czy innego aikido, Michał Żywczak potraktował grającego z numerem 7 Wiktora Mazura. No i wydaje się też słuszna ta czerwona kartka dla Michała Żywczaka. Nadmierna agresja, też mógł zrobić krzywdę przeciwnikowi. No inna sprawa, że gdzieś tam wcześniej też pewnie zdenerwowany był tą sytuacją, w której potraktował go bardzo brutalnie Malicki. Absolutnie tego zachowania nie usprawiedliwia. Natomiast próbuje tak umotywować jakoś zachowanie grającego trenera Zieleńczanki. A tutaj już gwóźdź do trumny. Rędziak w 73. minucie pokonuje Mazura. No i ustala wynik meczu na 1-5. Kolejny pogrom. No i drugi mecz rzędu, w którym podopieczni Michała Żywczaka tracą 5 bramek. To musi zastanawiać trenera gospodarzy tego meczu, bo musi coś zrobić z tymi błędami, które zdarzają się już seryjnie jego zawodnikom. Jeszcze próbowali gracze Pogoni wcisnąć szóstą bramkę, już absolutnie rozluźnieni podopieczni Marka Kowalskiego. Jeszcze honoru próbowali bronić gracze Zieleńczanki. To uderzenie z rzutu wolnego nad poprzeczką. No i mogli być zadowoleni przyjezdni. Bardzo wysoka wygrana. Gole Banaszkiewicza, Kaźmierczyka, Sieradzana, Świtały, Rędziaka dwa razy w drugiej połowie. No i to wszystko skończyło się wynikiem 1-5 dla Pogoni Miechów. Dziękuję Państwu za ten skrót wspólnie obejrzany. Maciej Szcześniewski. Do usłyszenia.
I kończymy to spotkanie. 5-1 zwycięstwo drużyny gości, a ja przypominam, zapraszam do mnie po odbiór nagród panów z biletami numer 0422, 0931, 0425, panie z biletami numer 0925.